5, 4, 3, 2, 1. Start. Długi 6 lewy zać. Prosta 100. I trzymaj prawą przez 6 szczyt. 50. 6 prawy i długi 3 lewy. I długi 2 prawy. Do 3 prawy i 2 lewy. 30, 2 prawy. I 6 lewy i długi 3 prawy zać. I 2 lewy. I 4 lewy zać. I długi 3 prawy zać. Do 2. I 6 lewy. I 2 lewy. I długi 6 prawy przez szczyt. Zać. Do 5. Do długi 3 prawy. Do 3 lewy. 30, 6 prawy przez szczyt. 30. Długi 2 prawy otwarty. I długi 3 lewy. Do 6 szczyt środkiem, 5 lewy. 50. Zakręt długi, 2 prawy. I 6 lewy, 50. Hopa po środku i ostrożnie, 5 lewy przez szczyt. Do długi 6 lewy. I 6 prawy i ostrożnie. Hopa po środku i 3 prawy. Do 6 lewy zać, do 5 i przez dziury, 30. 6 lewy, 30 długi, 2 lewy otwarty i długi 6. Prosta 50. I 6 lewy, 30. 6 prawy przez szczyt, 70. Długi 3 prawy. I 6 lewy przez szczyt, 30, zakręt 6 prawy na asfalt. 30 ostrożnie, długi 4 lewy zać i 2. 100, zakręt, nawrót prawy na szuter.
I długi 6 lewy. I 3 lewy. I długi 3 prawy przez dziury. I 5 lewy przez hopę. I 6 prawy przez szczyt i 2 lewy. Do 6 prawy i 4 prawy. I szczyt i ostrożnie. 5 lewy i 4 prawy. 30 długi 4 prawy zać. I 6 lewy. I 5 lewy. Do długi 6 lewy przez szczyt i 3 prawy. I 5 lewy 30. 4 lewy i długi 6 prawy przez metę. Do 6 prawy 30 i stop.